W momencie, jak dotkniesz komuś skóry. I druga sprawa, no porozlewa się to. Porozlewa się, po prostu się porozlewa, bo to aż tnie tą skórę i ta skóra w momencie, jak dotyka ta igła tej skóry i ona tak lata, to ona faluje ta skóra, no nie? A jeśli jest malutkie napięcie, to nie ma szans, żeby aż tak falowała ta skóra. O to chodzi. I jak jest niskie napięcie, masz większą kontrolę nad wszystkim. Zresztą wszystko tłumaczę w moim kursie tatuażu dla początkujących.
Patka jak z jakiej firmy są sprzęty?
Jak chcesz próbkę, to napisz do mnie na priv i ci wyślę.
No daleko czemu każdy mówi, że lepiej używać od 8 do 10 W?
Czemu każdy mówi, że lepiej używać od 8 do 10, do 9, do 10 W? Ja pracuję też na maszynce, która ma 4, chyba pół wata i jest zajebista do igiełek typu trójek. Trójka RL 0,25, no nie ma prawa się wtedy rozlać, można nią jak ołówkiem fajnie tatuować.